Witajcie, z tej strony Jarol2K, witam was ponownie w Minecrafcie, jak ileś tam dni temu serwer dobiegł końca, 30 dni pograliśmy i dzisiaj wam pokażę, jak to wszystko się tutaj zmieniło, ale również pogadamy na temat filmu Minecrafta. O Minecrafcie, film Minecraft film, jakkolwiek to się tam nazywa. I też zaczniemy od tego samego miejsca, taką samą kolejnością pójdziemy jak w poprzednim odcinku. Muszę powiedzieć tak, że właśnie na ten film poszedłem razem, parę dni temu razem właśnie ze znajomym twórcą właśnie tej tutaj wieży widmo.pl27 na tym serwerze się nazywa. Tu przy okazji dostawaliśmy nowe rzeczy, taki potwór jest nowy z tą żywicą powiązany, ale to tylko w nocy, to może potem wam pokażę. No to tu były, ale już ich nie ma. Byliśmy na tym filmie. Ogólnie w mojej miejscowości, gdzie mieszkam, czyli w Szamotułach, cała sala kinowa miała sold out. <laughs> Wszystkie miejsca były wykupione, więc popularnością ten film się całkiem sporą cieszył. Jaka kategoria wiekowa tam mniej więcej się pojawiła? No to ja wam odpowiem, że no głównie to były dzieci, no nie oszukujmy się. Dzieci z rodzicami. To wydaje mi się jest taka najbardziej popularna grupa osób, jaka tam się właśnie znajdowała. Tak naprawdę tutaj się w środku nic nie pozmieniało, ale jak wyjdziemy na zewnątrz teraz tutaj, no to moi drodzy zobaczycie coś takiego. Zaraz to na dół zejdziemy. Tu jest chyba tylko wejście na górę, więc idziemy na dół. Tutaj pojawiło się piękne, nowe zejście. No i co do tego filmu, no to powiem tak, no była tu głównie jakby dzieci się tam pojawiły, było głośno na tym filmie, było dużo różnych komentarzy. W ogóle ciekawe jest to, że to właśnie dzieci tłumaczyli dorosłym, bo dorośli mieli pytania na przykład co do tego filmu, no i dzieci podczas tego filmu lubiły tam skomentować na przykład coś, jak działa i tak dalej, albo no też reakcje były, no ogólnie miło było chyba na tym filmie, na całym seansie, ale sam film, przejdźmy już stricte do samego filmu. No powiem wam tak, jeżeli spodziewaliście się czegoś dla dorosłego człowieka, takiego co grał OG w Minecrafta, że tak to ujmę, no to się nie do końca uradujecie. Idealnie podsumując, cały film był jakby oparty na takim jakby TikToku. Wszystko było mega szybko. W ogóle wstęp do tego filmu mam wrażenie, że był jakoś inaczej nagrany, ale potem to wszystko tak pomontowali, że nie wiem, normalnie w 3 minuty opowiedzieli nam całą jakby historię. Ogólnie mam wrażenie, że fabularnie ten film jakoś słabo poszedł. Dla mnie fabuła była po prostu no najsłabszą częścią tego filmu. No po prostu nudno było, wszystko było mega przewidywalne, nic się praktycznie fabularnie nie działo, jakieś wątki w ogóle z dupy, chociażby pewna dyrektorka szkoły razem z villagerem, to totalnie na koniec filmu nic nam nie wniosło, mam wrażenie, że to było na siłę wstawione. W sensie nie, to nic się jakby kupy nie trzymało, tak w zasadzie. Wszystko było do bólu przewidywalne.
Ło, jakie odbicia w tym. O, ciekawe. Tu zapomniałem komentować, no ale no widzicie, jak tutaj to wygląda. Taka typowa jakby hodowla zwierząt. Tam mieliśmy taką galerię, tu mamy stajnię na konie. I tutaj sobie wyjdziemy i mamy nowe zwierzaki właśnie. Słyszałem szkieleta, okej. No i to są niuchacze. Potem z bliska wam pokażę przy okazji innego miejsca, bo tam będzie więcej wtedy zwierząt. Tu w ogóle miał pole chyba z pszenicą, no ale jak widzicie aktualnie wyrosło tutaj coś innego i chyba to było w trakcie przebudowy. No do końca serwera nie udało mu się tego jakby wybudować, więc wygląda to niestety tak, jak tutaj teraz to wygląda. No spoileruję wam, planujemy jeszcze powrócić do tego serwera bliżej jakby świąt, żeby ludzie mieli więcej czasu, dokończyć jakieś budowle, bo ja też wszystkiego nie dokończyłem. I potem z tego nagram jeszcze taki finalny film, ale to już będzie taki cinematic. Coś jak kiedyś poszukacie na moim jednym z kanałów szkołę z Minecrafta, to coś w tym stylu. Dobra, ale nieważne, do tego filmu powróćmy. Fabuła, no po prostu totalnie gniot, kaszana i tak dalej. To teraz powiem wam o największej jakby zalecie, czyli w mojej opinii poziom techniczny tego filmu, to jak to wszystko było, jak to wyglądało, jak to wszystko zostało odwzorowane, trzymało się mniej więcej kupy graficznie i dźwiękowo oczywiście. Dźwięki też były bezpośrednio z Minecrafta wzięte, nie były jakby jakieś udawane. No po prostu w mojej opinii warto iść na ten film z Minecrafta po to, żeby po prostu zobaczyć, jak ten świat z Minecrafta został tam po prostu zaprezentowany. Tak jakbyśmy grali normalnie w Minecrafta z shaderami jakimiś dokokszonymi mega, nie? Tu jest dom Bartka, nic się nie zmieniło totalnie chyba od ostatniego czasu. Dobra, idziemy dalej po prostu. No i teraz, żeby znowu na coś ponarzekać, no to postacie. No kurde, szczerze, no nie wiem, oglądało się to dosyć ciężko. Zabawnych momentów za dużo jakoś nie było. Na palcach jednej dłoni bym mógł policzyć. Dla mnie przynajmniej, dla mnie, nie? Wiecie, o co chodzi, bo dzieci mają całkowicie jakby inny. Tu wam powiem, że mamy takie tunele, żeśmy porobili. Głównie ja z Mine siedzieliśmy i kopaliśmy. Widmo miał sobie dokopać, ale też nie dokopał, dlatego dopiero od Bartka możemy sobie nim pojechać. A następny w kolejce dom to był chyba użytkownika Wiksonek 10, więc tam się teraz udamy. Ostatnio był najładniejszy, czy teraz jest najładniejszy? Sami możecie ocenić w komentarzach, <laughs> jak zobaczycie wszystkie domy. Ojej, za daleko, za daleko. A to może wam pokażę tutaj przy okazji. Udało nam się dojechać, o właśnie, do trial chamberów, czy jakoś tak. Nowa rzecz w Minecrafcie, jakieś tutaj się nawala z mobami. Z tych mobów wydropią potem klucze z tego. I potem można sobie otwierać loot boxy, że tak powiem, czyli skrzynki. Ciekawa mechanika, w ogóle nie spodziewałbym się, że coś takiego do Minecrafta będzie dodane. Ale tutaj się nie skupiamy na tym, tylko na prezentacji tutaj, co się zmieniło. Dobra, tu mamy wyjście, cyk.
Teraz można się wszędzie szybko dostać. Mega. I jesteśmy już na górze. Z zewnątrz za dużo się chyba nie pozmieniało tak naprawdę. Nie pamiętam już, co było, jak nagrywałem. Czy te konie tutaj były? Chyba były. Na pewno wiem, co się zmieniło. O, pojawiły się te kwiatki z nowego patcha. To jest najnowszy patch, jak coś. Tutaj gramy. Pojawiły się te świetliki. Jak widzicie, sobie tak śmigają ładnie. Posłuchajcie też. Brzmi to według mnie bardzo, bardzo fajnie. Tutaj pojawiły się doniczki. Ładnie wyglądają. W środku chyba tutaj zbytnio zmian nie będzie. O, tu pojawiła się piękny, lisowy baner. Przechodząc niżej, na dole chyba się totalnie nic nie zmieniło. Chyba że o czymś nie wiem. No, tutaj jakieś lekkie przyzdobienia, tutaj rzeczy z endu, jak byliśmy w endzie, no to się zyskało takie fajne artefakty. No i tu jest portal, tak jak było chyba wcześniej. Tutaj może temu użytkownikowi powiem tutaj taką pewną ciekawostkę, bo tam coś się znajduje ogólnie. Tylko ten użytkownik nie zauważył. Więc pozdrawiam serdecznie, jeżeli to oglądasz. <laughs> Zbytnio wielkich zmian nie ma. Takie mikrokosmetyczne jakieś tutaj banery nowe z serduszkami, jakieś kwiatki i tak dalej. A, no z tyłu jeszcze jest ten beacon, ale beacony, no to wiadomo, pojawiły się w wielu różnych miejscach. No i tu mamy taki kolor. Ja powiem, że to jest różowy, ale pewnie ten ktoś uzna, że to jest całkowicie inny niż różowy. Yo, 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 nagrywam to troszeczkę później niestety, bo żem troszeczkę zapomniał o tym moście, jakoś nie rzucił mi się w oczy. Do tego domku oczywiście został jeszcze dobudowany, moi drodzy, most i niuchacz. No niuchacza zobaczycie później w odcinku, a tu mamy most. Most później też będzie jeden taki bardzo chwalony most, jeżeli chodzi o wygląd. Ten jest różowy, potem będzie biały. Największą wadą tego mostu jest taki, że niestety ten most przez użytkownika Wixonek 10 wybudowany nie spełnia wszystkich wymogów, to znaczy jak sobie śmigniecie łódką, to sobie nie przejedziecie, więc most tak naprawdę nie mostuje, to jest naprawdę wielka wada, więc ten most nie będzie miał miana najlepszego mostu na serwerze. Dobra, bo odbiegam od tematu, pewnie jak ktoś ogląda stricte, żeby ten o filmie z Minecrafta, no to mega, mega ciężko będzie. Postacie, bo zacząłem i w ogóle nic nie powiedziałem. No kurde, większość mnie po prostu irytowała, nie? Czy to chociażby ta dyrektorka, o której mówiłem. Była też tam pewna taka czarnoskóra osoba, która była, wydaje mi się, tylko i wyłącznie po to, żeby można było odhaczyć, że ktoś czarnoskóry gra
Nie za szybko się ściemniło?
i kocha zwierzęta. Nie wiem, to było, mam wrażenie, tam tak jakby na siłę wciśnięte. Tak samo wydaje mi się, pewni główni bohaterowie mieli zostać na końcu parą męską, żeby do tych Oscarów i tak dalej się to wszystko zaliczało. Chyba nie zostali tak finalnie, znaczy można wziąć takie wrażenie, że zostali tą parą razem, ale no finalnie taka scena chyba została wycięta, więc można uznać, że nie zostali jakby tą parą, ale wygląda, jakby mogli zostać. <laughs> Cyk.
Więc ideologicznie, no tam wszystko, co się dało, praktycznie było wciśnięte. Tu w ogóle taka ciekawostka, spawner jest. Znaczy ekspiarka, taka bardzo biedna. Gdzieś tutaj jest spawner, oni się tutaj respią. O i cyk. I sobie wpadają, można sobie zabijać i expić. Tak sobie ekspiliśmy rzeczy, żeby można było te enchanty wszystkie robić. No to co, kolejnością idziemy teraz do mnie. Tu ogólnie widzicie, paru nowych użytkowników się pojawiło na tym jakby liczniku śmierci, ale oni żadnych budowli nie wybudowali. Trochę tam pomogli na przykład w endzie, jedna tutaj osoba, ale żadnych budowli nie wybudowali. Moi drodzy, witam. Witam w mojej kuchni. Ej, dobra, nie, najpierw do tych postaci dokończę, tak? Bo już będę o tym godzinę gadał potem. Postacie w większości mi się nie podobały. No wydaje mi się, główną furorę robił tutaj nie ten jakby Steve, który każdy by chciał, żeby robił chyba główną jakby furorę, no bo to jest Steve. A wydaje mi się, że nasz śmieciarz, śmietnik? <laughs> Jezu, jak on tam się nazywa po polsku?
Zaraz, coś ty za jeden.
Gary Śmieciarzyna Garrison. Gracz roku 89. A, nieważne.
Gareth Śmieciarz, musiałem to sprawdzić dokładnie, to on robił największą furorę. No wydaje mi się razem faktycznie z tym Steve'em, cała reszta jakby była tak bardziej przyćmiona, szczególnie ten chłopczyk razem z tą siostrą i tą czarnoskórą kobietą, no to no lipnie jakoś to wyszły tamte postacie. Mam wrażenie, że one były tak wrzucone, żeby coś tam był wrzucony tak naprawdę. Powrócimy do tematu filmu jeszcze w dalszej części. Teraz witamy w moim domu. Tutaj na bogato, jako jedyny mam z emeraldowych bloków. Z zewnątrz, no moi drodzy, już jest, wydaje mi się, różnica, jak to wszystko wygląda. Wejdźmy sobie do środka. No zobaczcie to, jak tutaj to wygląda. Całkowita odmiana. Tutaj ewidentnie powinien być inny kwiatek, ale ktoś ukradł. Zauważyłem, że są nawet takie wazy, można sobie zdobić. W tych wazach można jakieś rzeczy chować. O kurde. No dupa, no to po wazonie. <laughs> Tutaj, moi drodzy, prestiżowe zbroje. Jak jedyny chyba na serwerze mam neterytowe. No, jakby w szafie schowane. Tutaj sypialnia, pięknie się odmieniło znacznie. Są koty. Nas nie będę czytał, możecie sobie sami przeczytać. Nowe płyty się pojawiły, ale muzyki puszczać nie będę, bo nie chcę walczyć z prawami autorskimi na YouTubie. I w zasadzie jest wschód słońca, to ja chciałem iść spać akurat, no to idealnie. Odmieniło się i tutaj. Tutaj w ogóle jakieś nowe bloki znalazłem. Ciekawe, w ogóle no, te strzałki wyglądają, jakby w ogóle do Minecrafta nie należały. God damn, mega dziwnie. No tutaj mamy parę banerów. Mamy psa w zbroi. Można teraz zbroję robić dla psów, się dowiedziałem.
No i tu się chyba jakoś zbytnio nie zmieniło. No jest tutaj taki pokoik pusty, on ładnie wygląda na innych shaderach, ale inne shadery zbytnio jeszcze nie działają na tej wersji tak dobrze, więc nagrywam na innych shaderach. No i tutaj taki klimacik zrobiłem. No wygląda tutaj to ładniej, nie? Niż wtedy wyglądało chyba. Nie? Tak mi się wydaje. Farma zboża, jak farma zboża. Automatyczna. Półautomatyczna. No to było, to było, to było wszystko, ale tego nie było. Ale to jest niedokończone, więc to zobaczycie kiedyś na tym filmiku, o którym mówię. No i tam farma krów to nieważne. No więc moi drodzy, wyglądowo wydaje mi się, chyba mogę podjąć rękawicę o miano w końcu najładniejszego domu. <laughs> Możecie decydować w komentarzach, kto wygrywa, czy Widmo, czy Wiksonka, czy ja. No jeszcze będzie dom Minego tak naprawdę. Teraz tutaj wam się pokażę wam tego niuchacza, bo tutaj obok niuchacza mamy również jeszcze pandę. Panda jakaś taka niewyraźna trochę. No rusz się, no. Leniwa strasznie, nie chce się po prostu ruszać. Niuchacz mega śmieszna rzecz, praktycznie nic tej grze nie daje, daje ci tylko albo nasionko kwiatka, albo nasionko innego kwiatka, no po prostu koks, nie? <laughs> Ale jest jednym z największych chyba mobów, takich pasywnych bym powiedział, nie? Dobra. No i tu mamy konia, tam mamy iście na jakby respawn. Nic tutaj zbytnio odkrywczego więcej nie ma. Przy moim domu. No i porcik jeszcze jest. Tutaj też ten nowy blok jest. No i tu o, te są jeszcze takie ogórki jakby. One ładnie w nocy tutaj świecą. Podsumujmy chyba ten film. Nic więcej chyba kategorii jakby nie zostało. Fabuła, technika, postacie. No ogólnie film jakbym miał ocenić 6 na 10. W sensie inaczej. Na pewno bym powiedział, że warto zobaczyć, ale tylko raz. No bo jakby nie ma tam nic pociągającego, żeby to zobaczyć drugi raz. Zobaczycie co potem screenshot i cały film już widzicie. Tu mamy taki piękny most, wybudował go Minę. Muszę pochwalić. Chyba najładniejszy most na ten moment, jaki ktokolwiek wybudował na tym serwerze. Mówiliśmy, że tą drogę zrobimy i tą drogę, akurat za drogę ja odpowiadałem. <laughs> I tak ta ocena chyba 6 na 10 bym ją zostawił, nie? No mógłbym się wahać 7 na 10, ale 7 na 10 dawałem takim filmom, które kurde, no zasługują ewidentnie na 7 na 10, a to na 7 na 10 raczej nie zasługuje. Gdyby to nie był taki speedrun TikTokowy, gdyby to tempo tego filmu nie było takie wysokie, gdyby pokazali jakby... A, jeszcze nie powiedziałem, no bo w sumie to się tak jakby nie tyczy filmów, ale jakby mechaniki Minecrafta. No mechaniki Minecrafta zostały tam pokazane w większości w dobry sposób, ale pojawiły się na przykład jakieś bronie strzelające, czy jakieś inne rzeczy, które no niestety tak nie wyglądają w Minecrafcie. Więc co do jakby powiązania logiki Minecraftowej z filmem, no nie do końca, ale To nie jest żaden minus, żaden plus, po prostu na potrzeby filmu trzeba było troszeczkę to jakoś tam zmodyfikować, no bo wiadomo, Minecraft nie jest grą inaczej, bo ciężko przenieść jakby świat Minecrafta na świat filmowy, trzeba było coś tam jeszcze dorzucić ekstra. No i tu jest chata Minego, ona się tak naprawdę też zbyt to nie różni. Tu ma przepalarkę nową, tutaj dużo <laughs> świeczek sobie porozstawiał, nawet na dzwonek. Na dole się też troszeczkę, na magazynek, na górze chyba totalnie nic się nie zmieniło. Jak kojarzę, chyba że coś tu dobudował. O kurde, patrzcie jak na bogato. Dwa glowstone'y sobie postawił, no mega. I chyba dach zmienił, czekajcie, bo... O, tu jest domek Mineronsa. Mówiłem, żeby każdy tabliczkę sobie postawił, ja w sumie nawet nie postawiłem XD. Dach chyba zmienił trochę. U Dudusia totalnie nic się nie zmieniło. I to w sumie tyle, co na tym serwerze chyba jest. Ktoś tu w ogóle dotarł do końca tego filmu, bo widzę, że pół godziny nagrywam. Pewnie to jakoś tam ładniej pomontuję. O, ktoś tu łódkę zostawił. Było polowanie na trójząb, nie? Było mega polowanie na trójząb. Trójząb już akurat ja mam chyba tylko, ale nie mam tego enchantu, żeby można było creepery i tak dalej sobie tym piorunem porazić, żeby można było te głowy zdobywać. Ale to wszystko jeszcze nam się pewnie uda ogarnąć. I co, moi drodzy, to było tyle. Finalnie film 6 na 10 według mnie. Dla fanów Minecrafta warto go zobaczyć, ale tylko raz i raczej zapomnieć, bo nic tam ciekawego z niego raczej nie wyniesiecie. Tak wygląda nasz serwer po miesiącu grania. Możecie ocenić, jaki dom, kogo dom jest najpiękniejszy. Tak naprawdę chyba 4 domy są w tej kategorii, bo reszta się nie nadaje. <laughs> Potężny wybór, potężny wybór, moi drodzy. To było tyle i dziękuję za oglądanie. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.